No cześć, jestem zio, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem TNT Challenge. Zostałem wezwany przez Kanona, do jego filmu macie odsyłacz w karcie i my już zacznijmy, słuchajcie. Tworzymy świat na survivalu z włączonymi cheatami po to, żeby ustawić sobie za chwilę czas i od razu zacząć. Będziemy, słuchajcie, musieli skraftować TNT w ciągu 10 minut od wpisania na czacie time set night. I za chwilę, czekajcie, już tylko mi się świat wczyta, mamy tutaj świat, super, wspaniale, jestem pod wodą, już gorzej być chyba nie mogło niż jest teraz, ale świat wydaje się całkiem przystępny, super, patrzcie, tutaj mamy łąkę, która nam się bardzo przyda. My zrobimy tak, już time set night i w tym momencie, uwaga, uwaga, zaczyna się odliczanie, na ekranie zobaczyliście odliczanie, mamy 10 minut, żeby skraftować TNT i się nim wysadzić. Poza mną został wezwany również Trycus. Trycus prawdopodobnie zrobił już ten challenge, albo zrobi dopiero, nie wiem, nie widziałem jeszcze, muszę się tego dowiedzieć. Kanon zrobił challenge, udało mu się wysadzić. Ja mam nadzieję, że również mi się uda. Słuchajcie, mój cel jest taki, że najpierw zbieramy drewno, robimy crafting, z craftingu robimy sobie kill-off, wykopujemy sobie stone'a, ze stone'a robimy mieczyk i za pomocą mieczyka mamy już taki damage, że na 4 hity zabijamy każdego creepera. Creepera po to, żeby zdobyć gunpowder. Gunpowder po to, żeby zrobić TNT. I po to, żeby się wysadzić. Także taki jest cel. Mam nadzieję, że uda nam się to w miarę szybko, jak najszybciej zrobić. Dobra, mamy już stone'a tutaj. Ostatnio, wiecie co, tak myślałem, że to będzie dużo prostsze w momencie, kiedy za pierwszym razem to robiłem, ale ogarnąłem się, że za każdym razem jak się wkopujecie gdzieś pod ziemię, to macie bardzo dużą szansę na to, że to nie będzie stone, tylko będzie właśnie dioryt, granit albo andezyt w ogóle. Dobra, robimy kill-off, wykopujemy szybciutko i zaraz będziemy już mieli na dwa miecze sobie zróbmy na wszelki wypadek. Super, wspaniale, gorzej już być nie mogło niż teraz. <laughs> Jeszcze brakowało mi tego, żeby do jaskini wpaść. Robimy dwa mieczyki, dwa kamienne miecze i będziemy mieli już czym walczyć. I tak, zabijamy nie tylko creepery, ale również zombie. Dlaczego zombie? Bo potrzebujemy jedzonka, które nam, że tak powiem, utrzyma nas przy życiu, żebyśmy mogli sprintować i skakać. Sprintowanie i skakanie dlaczego? Żeby szybciej zabijać creepery. Wiecie, wszystko trzeba dokładnie sobie przemyśleć. Da się to bardzo szybko i sprawnie przemyśleć. Mamy zombie, mamy creepera, także już mamy, że tak powiem, naszą pierwszą taką zasadniczą parkę do zabicia. O, nawet dwa creepery, także już lepiej być chyba nie mogło. 3 i 4 i 5. I nic z niego nie wypadło, no to słabo. Ale tak, ale możemy wziąć już sobie creepery. Chodźcie creepery. Panie creeperze, chodź tu, zapraszam. I tak, najpierw bijemy jednego. Uderzamy, uciekamy do tyłu. Uderzamy, uciekamy do tyłu. Uderzamy, uciekamy do tyłu i taki będzie motyw z każdymi. Znaczy ze wszystkimi. Mamy już jedno mięsko, czyli życia nam na pewno nie zbraknie i mamy również już jeden gunpowder, czyli naprawdę szybko może się udać to zrobić. Ponadto mamy również pustynię, co też jest fajną rzeczą. Dwa gunpowdery w tym momencie. Słuchajcie, pustynia będzie prześwietna. Dlaczego? No bo piasek również nam jest potrzebny do tego, żeby zrobić O matko. Żeby zrobić TNT. Proszę bardzo, proszę, proszę. To się uda. To się uda i to bardzo szybko, słuchajcie. Mam nadzieję, że to się naprawdę szybko uda. Dobra. Ubity kolejny. Czy wypadł mi z niego gunpowder? Nie wypadł mi z niego gunpowder. O shit. O shit, tego się nie spodziewałem, słuchajcie. Tak, pustynia <laughs> jest słaba. O matko, to może być problematyczne teraz. Pustynia jest słaba pod tym względem, że mamy husky. I tak samo śnieżny biom jest słaby pod tym względem, że mamy streje. To są dwa takie upierdliwce małe, ponieważ i jeden, i drugi dają nam, jeden daje nam efekt głodu, a drugi daje nam efekt slowness. I żaden z tych efektów nie sprzyja <laughs> wykonaniu szybciej tego challenge'a i ogólnie wykonaniu jego. Mamy już dwa gunpowdery. Zaraz weźmiemy sobie piasek gdzieś tutaj zbierzemy, a zresztą mamy nawet blisko do tego, do pustyni, także nie powinno być problemu z tym. Jedyne, co teraz potrzebujemy, to creepery tak naprawdę. Creepery i ewentualnie zombie, żeby zdobyć sobie mięsko. Chodźcie tutaj, zombiaczki, kochane, moje drogie. I raz, i dwa. Dobra, pana nie potrzebujemy, bo pana nikt tu nie zapraszał na naszą imprezę. Dobra, szybko poubijamy, pozbieramy mięsko i będziemy mieli mięsko na to, żeby... Proszę, proszę... Już! Dobra. Mamy mięsko 2, 3, 4 mięsa. Słuchajcie, 4 mięsa to w sam raz, żeby sobie głód uzupełnić do maksa. Dobra, i nie przeszkadza mi efekt głodu, bo mam jeszcze dodatkowo trochę jedzonka. Teraz musimy znaleźć jak najszybciej creepery. Przy najlepszym szczęściu, słuchajcie, z creepera wypadają nam dwa gunpowdery bez lootingu. Z lootingiem oczywiście więcej, ale średnio to jest 1. 1, 2, czyli przy 4 creeperach już powinno nam się udać wykonać to zadanie. Proszę, proszę, naprawdę, nie ma żadnego creepera w okolicy? Cóż to się dzieje? Halo? Halo? Halo, panie creeperze? Słuchajcie, to jest właśnie to, że przez dłuższy czas czasami w ogóle nie pojawiają się potwory w okolicy, albo pojawiają się jakoś ukryte. Mamy pana pająka, pana pająka, pana haska, panów szkieletów, bardzo dużo, a pana creepera nigdzie nie ma. Panie creeperze. Temu panu podziękujemy. Ten pan nie jest zapisany na wizytację dzisiaj z moim mieczem. Ale mamy już o pana creepera, pana właśnie szukaliśmy. Pan został umówiony właśnie na tą godzinę. To pana, uwaga, uwaga, ostatnia godzina. Hehe. Taki tam żarciszek. Dobra, no i mamy, patrzcie, już kolejny gunpowder. Zbierzmy go. Kurde. Właśnie miałem nadzieję, że uda mi się bez śmierci to zrobić. To mam 3 w tym momencie. Musimy się doładować trochę jedzonkiem, który nas chce zabić przy okazji. <laughs> Co jest najzabawniejsze. I musimy znaleźć kolejne creepery. Czasu już 5 minut za nami. Może się uda to zrobić. Znaczy, no, ja w ogóle nie dopuszczam takiej myśli do głowy, żeby to się nie udało, słuchajcie, bo to jest challenge, który jest bardzo prosty. Tam mamy creepera. Gdzieś bliżej jest? Nie, bliżej nie widzę.
On jest na tyle prosty, że on powinien się udać, słuchajcie. I ja mam do was prośbę. Jeśli wy podjęliście również to wyzwanie zrobienia TNT w 10 minut, możecie od razu pochwalić się swoim czasem i czy wam się udało w komentarzu teraz. O nie, kurde blade, słuchajcie, co ja zrobiłem najgorszego. To był błąd, potężny błąd. Szybko muszę lecieć po swoje rzeczy. Za blisko podszedłem. Nie utrzymałem dystansu, który powinienem utrzymać od creepera, ale mam przynajmniej życie teraz w pełni i mam w pełni serduszek, także powinno być całkiem spoko. Tylko znaleźć to miejsce teraz, to było na tej górce chyba przed nami. Chyba tutaj byłem. Zaraz zobaczymy, ale z drugiej strony, tutaj, ale z drugiej strony. Gdzie to było? O, dobra, już widzę swoje zwłoki. Wszystkie rzeczy, które tu miałem, leżą. Matko, strzelają! Za mną strzelają. Dobra, czy ja mam wszystko, co potrzebuję? Mam gunpowder, mam mieczyk, ale nie ma panów creeperów w okolicy. Jest pan creeper, dwóch panów creeperów. Doskonale. Już lepiej być nie mogło. Chodźcie państwo tutaj, szanowni. Pana zapraszam, oczywiście. Witam, witam. I 3 i teraz powinien już paść. Także mamy 4 i potrzebujemy ostatni gunpowder. Jest jeszcze szansa, słuchajcie, że w ogóle nie wypadnie nam gunpowder z creepera, co jest najgorszą... Ajaj. Najgorszą możliwą opcją. Kurczę, to nie jest takie hop siup. O nie! No kurde blade, dobra, no to muszę znaleźć teraz jeszcze jednego. To jest właśnie ten największy problem w momencie, kiedy on nam wybuchnie. Czy tam na górze jest? 7 minut za nami, słuchajcie, 3 minuty jeszcze przed nami. No i już zaczyna wstawać się dzień, jak widzicie. Creepera pana widzę tutaj, dwóch panów creeperów nawet. A tutaj jest jeszcze bliżej, to wolę z jednym walczyć niż z dwoma. Będzie to na pewno bezpieczniejsza droga. Ojej, oj, panie creeperze. Ja w pana wierzę, że pan mi da to, co potrzebuję, że... Erze. <laughs> Ojej, za mało o jedną deskę, słuchajcie. No właśnie, drewno ze mnie wypadło, to było coś, czego tak naprawdę nie przemyślałem. Naszym zadaniem jest teraz wysadzić się. Getting wood mamy właśnie w tym momencie. Słuchajcie, musimy szybko się zamurować gdzieś, jak najszybciej się tylko da. Trochę piasku mamy. Tak, tak to zrobię właśnie. Stanę tu, raz, dwa, trzy. No i jestem tymczasowo bezpieczny. Zróbmy sobie crafting. No właśnie, crafting szybciutko. Słuchajcie, no i czasowo wypadliśmy na tyle dobrze, że raczej powinno się udać to wszystko zrobić. Słyszę już, że ktoś tam stęka mi za drzwiami. Także nie zebrałem piasku. Naprawdę, słuchajcie, ekstra. Mój piasek jest tutaj, który zebrałem. Ja pierdzielę. To jest straszne. Dobra, muszę jednak powalczyć z nimi, bo oni <laughs> tutaj nie pozwolą tego zrobić, słuchajcie. O nie! Nie! Nie ma mowy! Ja się nie poddam tak łatwo, słuchajcie. Sio, sio, już, dobra, wystarczy. No i już teraz mam spokojną, spokojną drogę.
Gdzie jest kolejny stękacz? Idzie kolejny stękacz, słuchajcie. No to jest naprawdę... Okej. <laughs> Zamurowałem się. I teraz uda mi się ostatecznie zrobić to, co potrzebujemy. I nie mam jeszcze jednej rzeczy, słuchajcie, potrzebuję jeszcze jednej deski. No właśnie, nasza deska jest potrzebna do zrobienia guzika, czyli najprostszego aktywatora. Aktywatora tego właśnie oto mechanizmu, jaki zaraz sobie postawimy. Uwaga, uwaga, postawmy sobie nasz mechanizm, postawmy sobie obok nasz guzik, który sobie za chwilę skraftujemy. Mamy mechanizm, mamy guzik w tym miejscu. I w tym momencie myślę, że możemy zakończyć nasz challenge. Uwaga, w tym momencie i wysadzamy się. Boom. Dobra. Tyle czasu mi zajęło, około 9 minut, jak widzicie. Teraz na ekranie właśnie stoper się zatrzymał, macie wyświetlony czas. Pochwalcie się w komentarzach, czy udało wam się również wykonać ten challenge w ciągu 10 minut i jaki był wasz czas. Ponadto zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeśli podobał wam się taki film. Jeśli chcecie więcej takich filmów, oczywiście wejdźcie na kanał i zasubskrybujcie mnie. O matko, pod wodą jestem. Okej. No i co? Ja wyzywam wszystkich was i jeszcze jedną osobę, Czokleta. Wyzywam Czokleta. Czoklet, mam nadzieję, że zrobisz ten challenge i że uda ci się go wykonać właśnie w przeciągu tych 10 minut. Także co? Ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie i cześć!